Solo o grach. Odcinek pierwszy. Great Western Trail, czyli co w krowie piszczy. Tekst Daniel Brzost. Czyta Jakub Solo. Nazywam się Muriel i będę waszą przewodniczką na szlaku Great Western Trail. Trasę z Teksasu do Kansas City przemierzyłam wielokrotnie. Znam ją jak własne kopyto. Pierwszych kilka podróży minie wam jak z bicza strzelił, bo po drodze nie będzie za wiele okazji do pozwiedzania. Z czasem jednak na prerii wyrosną jak grzyby po deszczu nowe budynki, które dadzą kolejne okazje do popasu, a postój tam przyniesie wymierne korzyści. Największym niebezpieczeństwem, jakie czeka was na szlaku, jest zatrzęsienie opcji do wyboru, akcji do wykonania, decyzji do podjęcia, ale od takiego przybytku głowa nie boli. Trzymajcie się blisko, to pokażę wam co i jak. Nie przejmujcie się, że słuchacie gadającej krowy. Po fajce pokoju tak bywa. Obiecuję, że będę się streszczać. Do niczego was nie przymuszam, ale pora ruszać, bo blokujemy rondel. Życie wiecznego tułacza oznacza konieczność wyboru konkretnej drogi, po której będziemy wędrować. Los kowboja to praca ze stadem, korzystniejsze dokupowanie krów do talii, sprzedawanie ich po lepszej cenie, podnoszenie wartości hodowanego bydła. Trud pioniera to misja cywilizowania dzikiego, krowiego zachodu, gdyż pracowity budowniczy taniej wznosi lepsze budynki i będzie zarabiał, gdy konkurencja przemierza jego ranczo. Kogo kuszą nowinki techniczne, ten może zapragnąć zostać prawdziwym baronem kolejowym i czerpać korzyści ze stacji i docierać do odległych miast. Oprócz tego żądni przygody mogą stawić czoła potędze dzikiej natury, walcząc z przeciwnościami na niebezpiecznych trasach, zaś prawdziwi traperzy mogą szukać zysku w handlu z Indianami. Dróg do zwycięstwa i okazji do zarobienia garści dolców jest sporo.
Specjalizacja to klucz do sukcesu. Nie da się być dobrym we wszystkim. Dla przykładu ja jestem kowbojska krowa preriowa, przewodniczka stada. Szukam najkrótszej drogi do celu, najszybciej przemierzam szlak. Nika to majsterkowiczka, co kilka kroków stawia nowy domek na prerii. Ramuna w szkółce niedzielnej naczytała się o krowie, co jeździła koleją i teraz spełnia się jako zawiadowca stacji. Siodłajcie byki, gaście ogniska, zwijamy obóz. Patrzcie pod nogi, żeby nie nadepnąć na grzechotnika. To grozi paraliżem decyzyjnym. Swoją wędrówkę do Kansas zaczynam na ręce ranchera wraz z kilkoma koleżankami, jako jedna z jego osobistej talii krów. Przemierzamy prerię w wesołym statku, podziwiamy widoki i próbujemy nie zmarnować żadnego kroku, żeby w Kansas osiągnąć jak największą wartość w punktach zwycięstwa i dolarach. Na szlaku wykonujemy akcje główne, zależne od miejsca postoju i bardzo pożyteczne akcje dodatkowe. Wachlarz dostępnych opcji jest szeroki, a wśród nich znajduje się budowa, zatrudnianie pomocników, zakup bydła, wymiana krów na ręce, przemieszczanie swojej lokomotywy, pozyskiwanie żetonów tipi oraz zagrożeń, dobranie karty celu, która na przykład potrafi podbić wartość zdobytych żetonów. Wszystko jest pięknie ze sobą powiązane, wpływa na sytuację gracza i modyfikuje liczbę dostępnych opcji. Z każdym nowym elementem, który rozkwita na planszy, robi się coraz ciekawiej. Wizyta w Kansas City jest dość emocjonująca. Jej efektem jest zwiększenie puli pomocników dostępnych na rynku pracy, dodanie żetonów niebezpieczeństw i żetonów tipi na planszę. Sprzedaż stada to zwykła formalność. Transport cennych krów do głodnych mieszczuchów ogranicza zysk ze sprzedanego stada, bo każda stacja docelowa ma określoną wartość. I tutaj do głosu dochodzi ulubiona mechanika ranchera Pfistera, jaką jest zdejmowanie dysków z planszetki gracza, dokładanie ich na planszę główną, co rozwija akcje, cechy, umiejętności naszego rancza. To jest znak firmowy tego projektanta, który dodaje kilka garści więcej sowitego kombinowania dla graczy, którzy muszą decydować, co rozwinąć, gdzie opłaci się dojechać, które akcje odblokować najpierw. Po wizycie w Kansas cykl się powtarza. Koło preriowego życia toczy się ze wschodu na zachód, aż ktoś uruchomi koniec gry i trzeba stanąć naprzeciw siebie, licząc punkty. A jest co liczyć.
Jeśli spytacie mnie, czy jest jakiś dodatek do Great Western Trail, to powiem wam, że owszem, jest i nie grajcie bez niego. Kolej na północ stawia na rogach kolejowy aspekt gry i dodaje kilka rzeczy, bez których trudno teraz sobie tę grę wyobrazić. Dostajecie nową planszę połączeń kolejowych, na której możecie budować swoje oddziały handlowe. W zależności od wielkości miasta zyskać można różne akcje natychmiastowe, a dzięki nim żetony wymiany, które pozwalają wymienić dwie krowy z ręki. A zobaczycie, że na progu Kansas City to robi ogromną różnicę mierzoną konkretnymi dolcami. Musowo ten dodatek mieć. Może i jestem zwykłą krową, ale nie widzę dla siebie lepszej planszy niż Great Western Trail. To bogactwo opcji, decyzji, okazji oznacza pełną swobodę wyboru, prawdziwą planszową wolność. Najlepsza gra o krowach. Mamy już swoje lata na grzbiecie i poszarzałyśmy od preriowego pyłu. Jest na zachodzie wiele nowszych, atrakcyjniejszych pastwisk, lecz my trzymamy się sprawdzonych ścieżek. Na prerii czujemy się jak w domu. Trzymamy fason, ruszamy się dziarsko, jak prawdziwe oldtimerki. Nikt nie wpadnie na pomysł, żeby nas przemalować, aby wydoić do sucha ze słodkiego mleka nostalgii. Prawda? Prawda?